No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do dwustu złotych jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajoną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Witam na kanale Ograć Bukmachera po dłuższej nieobecności. Mam nadzieję, że już wrócimy na stałe i co sobotę, niedzielę będą filmy, konkursy. Właśnie mam dla Was konkurs, pierwszy w tej serii. I tutaj mamy, wiadomo, mecz na szczycie. No super puchar, tak zwana tarcza wspólnoty w Anglii. Manchester City, Arsenal. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Także zachęcam, polecam. Bierzcie udział w konkursie i widzimy się w każdy weekend, w każdą sobotę i niedzielę z konkursem. A tak prezentują się kupony na ten weekend. No właśnie została nam niedziela, tylko w, weekend, w weekendzie będzie w następnym tygodniu będą dwa konkursy, sobota, niedziela, będzie progresja, będzie taśma weekendu, czyli tak naprawdę będą dwa kupony z soboty i niedzieli. Postaram się i na sobotę, i na niedzielę jakąś taśmę wybrać i jakieś typy, ale będziemy też właśnie grać progresją i to będzie nasz główny cel, żeby wygrywać na progresji, tak zwany kupon na podwojenie. I tu mamy dwa typy. Legia Warszawa, która ma wygrać z Ruchem Chorzów, moim zdaniem wygra. No, Ruch Chorzów gra słabo, to jest Beniaminek, a no, Legia aspiruje o mistrzostwo i musi z Beniaminkami wygrywać. I drugi mecz właśnie konkursowy, Manchester City z Arsenalem. Ja tu typuję, że Manchester City po prostu wygra, ma lepszą ekipę, lepszy skład, w końcu mistrz Anglii, a Arsenal grał dobrze tylko na początku sezonu, a potem tylko była zniżka formy. I tak się prezentuje kupon z progresji, a z taśmy weekendu to tak wybrałem sobie pięć spotkań z różnych lig i to mamy Zagłębie Lubin, że strzeli bramkę z Lechem Poznań, Lech po pucharach, myślę, że tutaj straci bramkę, jeżeli stracili z zespołem z Litwy, no to po prostu Zagłębie też powinno wykorzystać. Drugi mecz Leicester z Coventry, no Leicester moim zdaniem szybko awansuje z powrotem do najwyższej ligi w Anglii i po prostu też ze słabym zespołem powinni sobie poradzić u siebie, tym bardziej. Druga liga niemiecka i tutaj Hamburger, mam nadzieję, że nie przegra tego meczu, co sezon walczą o awans i mam nadzieję, że znowu powalczą. Kolejne spotkanie Tutaj mamy ligę szkocką. Ja po prostu idę w dwie bramki, tam jest overowa liga i moim zdaniem dwie bramki na początku sezonu powinny wpaść w tym spotkaniu Hibernian Saint Mirren. I ostatnie spotkanie Tirol, że strzeli bramkę z Salzburgiem, to jest Austria i też fajny typ moim zdaniem, bo Salzburg jest overowy, ale też potrafi bramkę stracić. To jest najbardziej moim zdaniem trochę taki ryzykowny typ, ale ma też rację bytu. To tyle na dziś. Bierzcie udział w konkursie, widzimy się w sobotę i będą konkursy dalej i kupony, analizy. Widzimy się, jak mówię, za tydzień. Elo!